Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jawo. I
I Crispy.
dzisiaj będziemy grać w Content Warning drugi raz. To się nam się nie udało, bo nie wziął kamery.
Nie, to była twoja wina.
Nie, nie, to twoja wina. Może dzisiaj nam się uda przejść.
To jest... Bierz kamerę, bo ja, ja jestem no kamera, no kamerzystą.
Dobra, dawaj.
Idziemy do rakiety i lecimy w dół. Ej, czekaj, co tu jest?
No. Co?
Motherfuck?
Co, to jest... To jakiś sklep, tam się coś kupowało.
Co? A, tu się kupuje jakieś szapki tylko.
Co to za czapki? Ile to kosztuje?
osiemset siedemdziesiąt M C, kurwa. Za Minecrafta.
Co jest?
Ma Minecraftem płacisz, nie?
Ty, ale to drogie jest.
Kurwa, osiemset, osiemset siedemdziesiąt Minecraftów.
Dobra, musimy przejść e, pierwsze trzy dni. <laughs> Musi nam się to udać.
Dokładnie.
O, do statku.
Nie wiem, czy nam się to uda. Jest to ciężka gra, jak dla mnie zdobycia.
Tylko nie zepsuj tak jak wcześniej tej kamery. Ciekawe, co pierwsze spotkamy.
Deja vu. Deja vu, I've been in this place before. I on the street.
<laughs> Połamał se nogi. <laughs>
To nie wyszło, no. Ten power, power jumper zrobić poleciał.
O Jezu.
Nie pal tej latarki tak.
Dlaczego?
Zaraz nie będzie miał.
<laughs> No to ty prędzej się sobie skończy.
Gdzieś w prawo powinien być. Tu w prawo gdzieś ma być elektropies. Kurwa.
No to będzie ciężko.
Albo ten, o tu. O tu ma być. Jest? Nie ma? Nie ma.
Nie ma nic. Dawaj dalej.
Nie zrespił. Nie zrespił się, twórcy go usunęli. Co to?
Eee, co to jest? Jakaś, jakaś kość? O, mikrofon. Bierz.
Ale kurwa dziwny. O, mikro! O, panie!
No, <laughs> człowieku.
Powiedz coś do, powiedz coś do mikrofonu.
<laughs> Łyza.
Ja, je, jebał się w żołnierzu.
Dobra. <laughs> Ja pierdzielę. O, to jest to miejsce.
Lecimy.
Tu trzeba uważać.
A, bo tu, dobra, wiem co to jest.
Bo tu jest dużo tych potworów.
Pamiętasz to? Ja wiem co to jest.
Dobra. Pewnie tu żółwik będzie gdzieś.
Tu będzie żółw i będzie ten.
E, słyszę coś. E, pająk, pa. Pająk. Ale fajny pimpek taki, o, uciekł. O. Tu będzie pająk. E, jest, pająk.
Ogólnie tu pajera będzie.
Ej, tylko uważaj, sra z dupy.
Dupo srak. Pa, pa, leci, leci, dobra. Fight, fight club. Eee, dawaj, dawaj.
E.
No, no.
Ej, ty, bo nie uciekniesz do tyłu. Nie uciekniesz. Ty nie, Biegnij!
Dobra. Kurwa! Ała!
Ej, ja mogę go jakoś ten walnąć coś? Ej, czy ty umrzesz? Hmm. Dobry. Jak pan się czuje? Co się stało? <laughs> Ja pierdzielę. E, złapałem się. E, klące gówno. Kur... Dobra, trzeba wracać. Znaczy jeszcze coś nagrać. Nie, mikser! Kurwa! Czy gdzie moja kamera? Kamerę wyjebałem. Nie! Nie! Ja pierdolę! Nie, proszę. Spierdolona ta postać jest. O chuj. A co tam stoi? O kurwa. Przyjebany ten mikser jest. Dobra, po, po powrocie jeszcze znajdę. Kolega się wyjebał niestety. Gdzie jest powrót teraz? A. Tu chyba w prawo? Chyba, chyba tak. No. Może coś jeszcze na górze ciekawego znajdę. O. Chyba tu nic nie ma. Czasem tu na wierzch, tutaj też obok statku chodzą. Dobra, to nic nie ma, to nagram po prostu to. Ko- kości tutaj. Żeby nagranie zrobić i tyle. Chociaż? A co jest, co jest dalej?
A, tu jest siatka. Nawet nie wiedziałem, że to jest mapa ograniczona. Tak. Dobra, wracamy. O nie! Uciekaj! Kurwa! Nie! Nie mogę biec. Nie trafił, ale frajer. Uciekaj mi stąd. Ja pierdzielę. Z dupy strony mi podszedł. Ażem się przestraszył. Dobra, trzeba. Panie kolego! Gdzie jesteś?
Zostawiłeś mnie zaplątanego w spermę, kurwa.
Ja pierdzielę, ale mnie zaszedł.
Kamerę.
Cygan mnie zaszedł od pleców.
Widziałem, jak to snajper to zrobił.
Dobra, odsuń się od tego, bo znów zepsujesz.
No ale ja chcę płytę mieć.
No, <laughs> odsuń się. Co?
No patrz.
Ej, ale szybko jakoś się zrobiło.
Mam płytę, mam płytę, mam płytę Deja Vu, I would have a place before.
Pa, pajająk. Co jest? Ale fajny pimpek taki. Ej, jest, pajająk. Ej, uważaj, sra, z dupy.
Ale nagrałeś, leci, leci, dobra. Fight, fight club.
A.
Eee, dawaj, dawaj.
Ej, ty, bo nie uciekniesz do tyłu. Coś ty zrobił. Dobry. Jak pan się czuje?
Zdechłem. Ale fajny ryj.
<laughs> Co się stało?
Już nie kolorowy.
<laughs> Ej, jest jeden problem. <laughs> Ja pierdzielę.
No.
Mało, mało viewsów.
Ser?
Kurwa! Czy gdzie moja kamera? Kamerę wyjebała.
Twoja wina.
<laughs> To ty się wywaliłeś. <laughs>
Ale mało nagrałeś.
Nie no, sto procent.
Trzeba było nagrać tego, tego pająka na końcu.
No, nie miałem procent już. O chuj.
Es.
A co tam stoi?
Kurde.
O, ej, to nie wiem, czy to będzie nawet sześćset tych.
Kurwa.
Chociaż... A, a ten mikser jest przewalony, człowieku.
Chyba nie. Trzy.
Przejebany ten mikser jest. No.
No bo on skacze, on zrobił to, co ten kurwa ten karzeł wczoraj.
No. Nagram po prostu to. Do kości tutaj. Żeby nagranie zrobić. Tyle.
Deja vu, I wouldn't place before.
Chociaż... A co jest, co jest dalej?
Oh, a więc podczas tego zachęcam wszystkich, zachęcam wszystkich podczas tego do zostawienia subika i łapeczki w górę, bo ja, bo Jawo nie będzie więcej nagrywał.
Ej, ale nawet nie... Ja nawet nie wiedziałem, że tam siatka jest. A, tu jest siatka. Dokładnie tak. Nawet nie wiedziałem, że to jest mapa ograniczona. <laughs> To się obrażę.
Kupi sobie mydło i no.
<laughs> Ej! Dobra, nie jest aż tak tragicznie, patrz na to, że się wywaliłeś.
Twoja wina.
Jak to moja wina?
Czekaj, które jest moje łóżko?
To cie, ciebie pająk zjadł.
Nieprawda.
No jak? Ospermił cię i zjadł.
On, ja się z nim przytulałem.
Dobra. Masz mikrofon?
O, wziąłeś ten mikrofon?
I chodź. No tak.
O, jest.
Szko- Co bierzesz?
Déjà vu. Yy, właśnie nie wiem, co my tu mamy.
Może to oszczędźmy na razie pieniążki jakieś coś.
Czy nam jest coś po potrzebne?
Y, Ja bym zostawił na ten...
Jest dopiero...
y, Gdzie to jest?
W sumie to już jest drugi dzień.
O, defibrylator. Ja bym wziął.
Co?
Ja bym oszczędził hajs.
No po co ci?
No bo...
Ale defi defibryla... Defibry... Kurwa.
<laughs>
To coś można znaleźć.
No dobra.
Defibry... Defibry...
<laughs>
Defibry... Nie będę się z tym męczył. No to nie ma nic takiego w sumie.
Dobra, to zaoszczędź, zaoszczędźmy trzysta, bo w razie czego byśmy nie znaleźli, to bym cię ten...
Nie znam. Mnie, aby ciekawi, co to jest to ske, sketchpad i res, y, Rescue Hook.
Hmm.
Ej! Rescue Hook to może być ten, jak na przykład się zaplączesz, to żeby wyciągnąć pajęczynę.
A może, może i tak, może i tak. Dobra, chodź.
I to by było przydatne akurat, ale drogie jest.
Dobra, dawaj, lecimy na drugi ten.
Klapek.
Chodź.
Ma, mało tych, mało miejsc w inwentory jest.
No.
Plecak sobie muszę zrobić czy coś, nie wiem, to nie Minecraft.
<laughs>
Stary
Ty, ale w sumie tak sobie myślę, że mody są do tej gry, co nie?
No, ale podobno bardzo słabe są.
No ale zawsze. Dobra.
I ty, drogi widzu, jeżeli to oglądasz wieczorem i boisz się, to bój się bardziej.
Dobra.
A poza tym, jeżeli ktoś cię zna, to niech nam poleci jakieś fajne mody do tej y, fajnej gry.
Dobra, tu nie idziemy, nie idziemy, to zostaw, bo z- umrzesz znowu.
O! Lasery! <laughs> Deja vu, I was a place before I want.
<laughs> Ja pierdzielę.
Ale szaf.
Co?
Ty wariacie, kurwa, jakie szafeczki.
Eee. Dobra, paka, paka kosteczka fajna.
Bierzemy do domu. O, lol. Ja to biorę. To mi się podoba.
<laughs> Uga buga.
Kij, kij, ja będę napierdalał, patrz.
<laughs> Uga buga. Ej, weź, weź tak zrób uga buga.
Pa, jaka pała, kurwa. Uga, buga, uga, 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 uga.
Zacznij tym machać.
Uga, buga, uga, buga.
Dobra, ho.
Uga, buga. Człowieku, to będzie... Lux, lux. Co to jest? O, upuściłem tu coś.
Pokój.
Ja będę tym bił te stworki. Ogólnie, bo tak idziemy, idziemy, ale nie wiem do końca, co to jest.
Ej, jest ten, chyba pies. Co to jest?
Czekaj, bo mi się bieganie skończyło. Gdzie ty psa widzisz?
Tutaj. Ej, bo to pali, kurwa, uciekaj!
To nie pies! To nie pies! To je fireman!
Ej, ale to boli. <laughs> Jaki to dystans napierdala.
Powiedz coś do firemana.
Kurwa, fireball.
Fireman!
<laughs> Ej, spierdalaj, bo cię spali.
O, o, o!
Uciekłeś? Ej, kurwa, ale to...
Słyszysz mnie?
Ta, ja to spierdalam stąd. To on mnie goni. Ja pierdolę.
Jawo!
Uciekaj! Gdzie jesteś?
Jawo!
Umarłeś? No i chyba po koledze. O. O, żyje! <laughs> Spierdalaj!
Mam defibrylator!
Zajebiście! Uciekaj! Ej, ale to dystans napierdala, biegnij! Jak ja pierdolę!
Gdzie?
Na górę!
Nie mogę!
Biegnij!
Nie mam sprinta!
Ale pojebana ta postać jest.
Ej, mam... Mam, mam defibrylator.
Ja, ja pierdzielę.
Ej, bo wiesz, że stąd... Patrz, mikser!
Gdzie?
Tu!
Ej, co jest? To ten mikser z ekipy? Ale idiota.
Ty pewnie ta.
I się zjebał do dołka i spadł.
Ale...
Ej, dobra, tam jest statek.
Dobra.
Czekaj, ale to jeszcze kamerę mam. Co to było?
Ile masz nagrania?
sześćdziesiąt jeden procent.
Eee, no patrz.
No dobra, trzeba zejść tam do nich już na chwilę. Co...
Ale, ale autentycznie mamy trzy stówy, patrz w ręku, kurwa.
No, nie będzie trzeba kupować. Będzie...
Idź się, idź się zabij, to cię oży...
Myślałem...
Żartowałem!
Mikser, <laughs> ekipa.
O kurwa!
Ej, ale on jest upośledzony.
No jest.
Ale fajny taki pimpek, kręci mu się. No.
Déjà vu. On tak może skoczyć w wodę.
Ej, łza.
Pan powie coś do kamery, odsuń się i mnie nagraj. Pan powie coś do kamery. O kurwa!
Ale zapierdala, ale po, pojeb.
Ty, Burek, chodź.
Ty, no i spierdali, no.
Burek, wracaj.
No chyba się obraził, jak powiedzieliśmy na nagraniu. Dobra, reportaż.
Kurwa, Burek.
Za czym biegniesz? Co się dzieje?
Wstydzi się.
<laughs>
Yy, biegnę tutaj za mikserem z ekipy Friza, ponieważ iść się wstydzi nagrania i musimy go nagrać, a jest bardzo piękny, mi się podoba.
No i koniec. Skończyło się. Ej, spierdalaj!
O kurwa!
Dobra, uciekamy do statku.
Dojedź go, dojedź go!
<laughs> Nie mam czym.
Bo cię po... Pierdolnego defibrylatorem.
Spierdalaj. Dobra, by mi w plecy nie wjechał.
Defibrylatorem. Gdzie on jest?
Nie wiem, z tyłu gdzieś.
Podoba mi się to.
Ja pierdzielę.
To nasze jest. Ej, bierzemy metal, kurwa, na złom sprzedamy. Będzie więcej hajsu.
Marian, zostaw to.
Dawaj, łap to, o to rusztowanie bierzemy. Zmieści się. Tak.
Dobra.
Jestem pewny.
Jadymy stąd.
Na sto procent jest.
Jadymy stąd.
Zobaczymy, co mam. Co to było?
Co?
Czemu ty leżałeś na ziemi?
Jak to?
Przewróciłeś się, jak leciliśmy, czy co?
<laughs> Nie wiem. Dobra, dawaj nagranko.
Dysk twardy. Uuu, uuu. Bierzemy do domu.
Dobra, paka, paka kosteczka fajna.
O, tu będzie więcej, lol. Ja to biorę.
<laughs> Uga buga.
Uga buga. Ja będę napierdalał, patrz. Paka pała.
Uga buga. Ej, weź, weź tak zrób uga buga. Będziesz jeszcze machać tym tak.
Uga buga, uga, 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 uga.
Zacznij tym machać. No.
Uga buga, U mnie to wyglądało, jakbym machał.
Ja u mnie w ogóle nie. Tutaj. Ej, ale to...
To patrz, co się dzieje.
Ale, ale on mocny jest ogólnie.
Fire.
Kurwa fireball.
Fire. To nie?
No.
Ale ja go tak dymałem.
Uciekł, on mnie goni. O, żyje. Myślałem, że umarłeś ogólnie.
Spierdalaj!
Nie, ja go dymałem jak co.
Mam defibrylator!
<laughs>
Zajebiście!
Ale autentycznie mamy defibrylator.
Uciekaj! Ej, ale tu dystans napierdala, bie...
Dobra, w dupę.
Ej, ale po, pod presją udało ci się to powiedzieć, <laughs> a tutaj teraz nie.
Biegnij! Gdzie?
Tu.
Ej, co jest?
To nie?
No.
Ten mikser z ekipy?
Presja sytuacji. Pewnie ta.
Ale idiota. I się zjebał do dołka i spadł.
Ty patrz, ile views.
No jest git, jest git. Mikser, ekipa.
Więcej niż na YouTubie. <laughs>
<laughs> No, no w sumie prawda. <laughs> Ej, ale on jest upośledzony.
Oj, tam trochę.
Nie no, z pierwszego nie. Ale fajny taki ale z tego tak.
Mamy tysiaka.
Kręci mu się.
Ej, bo z pierwszego dnia mieliśmy za mało.
Deja vu.
I co teraz?
No ale tu zobacz, mamy tysiąc dwieście, a tu zobaczymy, ile zrobimy z tego.
I Wikida. A powiedz coś do kamery, odsuń się i mnie nagraj.
Myślę, że tysiąc trzysta jeszcze będzie.
Dobra, reportaż. Za czym biegniesz?
Widzi się.
Co się dzieje?
Yy, biegnę tutaj za mikserem z ekipy Freeza, ponieważ iż się wstydzi nagrania i...
Myślę, że nie, ale okej. Będzie tysiąc trzysta czy nie?
Nie.
No prawie tysiąc trzysta. Dobra. Jest dobrze.
Kurwa, ile hajsu?
No. Dobra. Trzeba zakończyć to, kolego.
Ostatni dzień. Ostatnia noc. Czekaj, muszę się napić mu muszynianki.
Zrozumiałem coś gorszego. <laughs> Nie będę wnikał. Nie przytaczaj tych słów.